Witam. Nazywam się Marta Pyrchała-Zarzycka, jestem autorką książek, których część widzisz tutaj z tyłu, oraz szkoleniowcem i dzisiaj chciałam z Tobą porozmawiać o temacie emocji. Jak je wykorzystać do rozwoju? O temacie negatywnych emocji. Czy je też da się wykorzystać do rozwoju? Emocje pozytywne i negatywne to, powiem Ci szczerze, dla mnie jest taki trochę sztuczny podział, ponieważ emocja to jest po prostu emocja. Tak samo jak, nie wiem, moneta nie może być zła czy dobra, to jest po prostu moneta. Tak samo i emocje nie są złe czy dobre. Mo- moneta jest pewną informacją o stanie konta na przykład, prawda? Yy, natomiast emocja jest o stanie, informacją o stanie twoim emocjonalnym, o stanie twojej duszy, o stanie twojego jestestwa. Ja jestem zdania, że demonizowanie tak zwanych negatywnych emocji to jest po prostu kopanie siebie w kolano yy, i podcinanie gałęzi, na której się siedzi. Ja wiem, że to pewnie pierwszy raz słyszysz, ale nie ma negatywnych emocji. To są po prostu informacje, że coś jest nie tak, które, których celem jest skłonienie ciebie do tego, żeby coś zmienić. Problem w tym, że nikt ci tego wcześniej nie nauczył, nikt ci tego nie powiedział, nie uświadomił i ty myślisz, że jak masz negatywną emocję, to jest coś z tobą nie tak, to musisz siebie ukarać. Wcześniej karali cię za to może rodzice czy opiekunowie, a teraz sam siebie karzesz yy, za to, że nie wiem, jesteś smutny, zły i tak dalej. A to właśnie tak zwane negatywne emocje mogą powodować rozwój. I to każdy roz- rozwój, zarówno twój osobisty, jak i technologiczny. Po prostu to właśnie one stoją za rozwojem każdego rodzaju. Ale tu mówię o negatywnych emocjach odpowiednio wykorzystanych, właśnie jako informacja, że trzeba coś zmienić. Co to oznacza? Powiedzmy, że jesteś smutny. No dobra, no zdarza się, ale jeżeli ty będziesz się za to karał, to to nie ma sensu. Ale jeżeli zapytasz siebie, dlaczego jesteś smutny, co cię spowodowało u ciebie ten smutek, co możesz zrobić, zmienić, żeby zmienić to uczucie na na przykład radość, to ty wtedy właśnie zaczynasz rozwiązywać problem i zmieniać siebie i swoje życie na lepsze. Czyli to, że pojawiła ci się negatywna emocja, a ty ją potraktujesz jako informację, którą trzeba wykorzystać do rozwoju, to ty już możesz mocno stymulować swój rozwój na każdym poziomie. Ja zawsze porównuję to do tego. Negatywna emocja to informacja, że coś trzeba zmienić. To tak samo jak ból zęba. Czy ty będziesz, nie wiem, karał siebie za to, biczował i tak dalej, czy tam używał wobec siebie słów niecenzuralnych, bo cię boli ząb? Nie, to jest dla ciebie informacja, że trzeba iść do dentysty, wyleczyć ten ząb i następnym razem lepiej dbać o te zęby, prawda?
To jest właśnie taka informacja. I tak samo emocja tak zwana negatywna to jest taki ból duszy, który cię informuje, że coś trzeba zmienić. I tak to powinieneś traktować. Wyobraź sobie, że zaczynasz to właśnie od dziś tak traktować. Pojawia się negatywna emocja, pytasz siebie, co się dzieje. Od razu ci mówię, że nie zawsze odpowiedzi przyjdą od razu, ponieważ my w sobie tak przez lata nauczyliśmy się tłumić w sobie to wszystko, ponieważ przecież jesteśmy odrzucani czy karani za tak zwane negatywne emocje, w związku z tym potem sami przed sobą je ukrywamy, ale naprawdę staraj się pytać, otwórz się na odpowiedzi, zaakceptuj, zdecyduj, że zaakceptujesz każdą, bo dzięki temu zyskasz klucz do siebie, klucz do swojej podświadomości, a to już będzie olbrzymi klucz do zmiany. Tak więc pytaj siebie, co spowodowało tę emocję, dlaczego to spowodowało tę emocję, co możesz zrobić, żeby następnym razem to była inna emocja, na przykład radość, szczęście i tak dalej. I po prostu zacznij działać w tym celu, żeby tak było. Wyobraź sobie, jakie cudowne będziesz miał wtedy życie. To ty możesz być panem swoich emocji. Możesz zarządzać swoimi emocjami. Ja mam taki kurs między innymi o uzdrawianiu emocji. To jest w zasadzie taki kurs zarządzania emocjami, wiesz. Ludzie zarządzają różnymi rzeczami, zarządzają projektami, zarządzają czasem, pieniędzmi. Nic nie ma o zarządzaniu emocjami. A to przecież od emocji wszystko pochodzi. Ja wiem, że niektórzy panowie mogą tutaj się spierać, że to nie, bo to logika i tak dalej. No powiedzmy sobie szczerze, nie jesteśmy logicznymi istotami. Możemy chcieć być logiczni, ale logiczny to jest tylko komputer. My jesteśmy istotami żywymi, zarówno mężczyźni, jak i kobiety. Mamy emocje i wszystko, każda nasza decyzji, choćbyśmy tego nie chcieli i się tego nie przyznawali, za każdą z naszych decyzji stoi odpowiednia emocja. To, że ty, nie wiem, chcesz zdobyć jakiś samochód, czy nie wiem, miliony na koncie, czy dom, to ty nie chcesz tak naprawdę do końca tego domu, tych, nie wiem, tej podróży, czy tego samochodu. Ty chcesz to, jakie emocje w tobie to wszystko wzbudzi, posiadanie tego, używanie i tak dalej. Bo gdyby to nie wzbudzało żadnych emocji, to ty masz to, szczerze mówiąc, w głębokim poważaniu, bo ci to wtedy do niczego nie jest potrzebne. Tak więc każda twoja decyzja jest podyktowana twoimi emocjami. I wyobraź sobie, że jeżeli ty nie zarządzasz tymi emocjami, nie traktujesz ich odpowiednio, na przykład nie wykorzystujesz negatywnych emocji do rozwoju, do dowiadywania się, co jest nie tak, co trzeba zmienić, to twoje emocje przypominają takiego rozszalałego, zdziczałego, potężnego konia. I ty, ten koń cię po prostu niesie gdzie chce. Ty nie masz w ogóle kontroli nad swoim życiem. Dlatego warto, żebyś przyjrzał się swoim emocjom, zaczął nimi zarządzać, zaczął je odpowiednio wykorzystać do swojego rozwoju, zaakceptował je i siebie podczas tych emocji. Jesteś normalny, że doświadczasz różnego rodzaju emocji. To jest normalne i w porządku. Tylko nienormalne i nie w porządku jest to, jeżeli ty pozwalasz, żeby te emocje ci doprowadziły do czegoś negatywnego zamiast do czegoś pozytywnego. To już jest kwestia twojej decyzji. Tak więc Postanów sobie, że od dziś decydujesz, że będziesz przyglądał się swoim emocjom, będziesz traktował jako informację, a nie, nie wiem, jakiś powód do samobiczowania się, bo ta emocja nie jest taka, jaką byś chciał, czy ktoś by chciał. Wykorzystasz ją do rozwoju, do poprawy siebie, do poprawy swojego życia. Będziesz po prostu nimi zarządzał. Jeżeli ty to będziesz robił, niezależnie od tego, co się będzie działo, ty będziesz człowiekiem szczęśliwym, bo to ty będziesz wybierał, jakich emocji będziesz doświadczać, a nie emocje będą wybierać za ciebie. Tak więc zastanów się nad tym, ponieważ warto. Tak więc generalnie chyba to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten temat. Jeszcze przyjrzymy się troszeczkę takim tematom związanym z rozwojem osobistym, w tym z emocjami w kolejnych odcinkach. Jeżeli uważasz, że spodobał Ci się ten odcinek, polub. Jeżeli uważasz, że komuś mógłby się spodobać, przydać, udostępnij, zasubskrybuj, kliknij dzwoneczek, żeby być powiadamianym o kolejnych wpisach. Również zapraszam Cię oczywiście na moje strony internetowe, blogi, na moją platformę, gdzie znajdziesz też darmowe kursy. Zapraszam. Linki do tego wszystkiego znajdziesz pod filmikiem. Życzę Ci osiągania swoich celów, tego, żeby Twoje emocje Tobie służyły, żebyś potrafił nimi zarządzać, żebyś uczył się tego, żebyś był szczęśliwy, no i żyj mądrze i zdrowo. Pozdrawiam.